O, sekunda, bo zanim do tego przejdziemy, to zauważyłem, że jest dużo wpisów, mianowicie o Arabie w Prime i, moi drodzy, przysięgam wam, że o tym nie wiedziałem i firma też w sumie dała znak zapytania, jak dzisiaj wysłałem na konferencji naszej firmy tego screena. Nie wiem, o co chodzi z Arabem, nie wiem dlaczego.
No ja dzisiaj przychodzę do ciebie, ja ci mówię, ty, Arab jest w Prime?
Tak, tak.
Co jest?
I na obecną chwilę jeszcze nie wiem za dużo, co się wydarzyło. Nie wiedziałem o tym wcześniej. Zobaczyłem z plakatu, że Arab został ogłoszony i trochę chujowo, bo ma kontrakt z nami. I nie wiem, o co chodzi. Na obecną chwilę nie mogę się na ten temat wypowiedzieć. Czuję się chujowo po prostu z tym, bo uwielbiam, wiesz, uwielbiam Araba, stary, mam z nim kontakt, stary, i nie wiem, co się wydarzyło. Krzywo trochę, nie? Chyba że ktoś, ale nie, to jest niemożliwe, żeby ktoś w firmie jakby wiedział o tym wcześniej, nie?
Że dał komuś info i podpisał?
No tak, no bo już ktoś by powiedział, że wiesz, że dostał zgodę czy coś, a nie ma czegoś takiego i powiem wam szczerze, że no jest mi trochę, no jest mi przykro, nie?
No jak pisaliście na
Chuj mi jest przykro, bo to no nie będzie można tego zostawić, wiesz, bez echa, nie? To jest złamanie też
pewnej etyki, pewnych reguł.
no, pewnych reguł biznesu tutaj, to jest nie fair, nie? Masz z nim kontakt i się go nie zapytałeś? Nie pytałem się, bo miałem dzisiaj inne rzeczy jeszcze do zrobienia i zostawiam to ludziom, którzy są odpowiedzialni do tego, nie?
Telefon do Araba.
Nie, nie, nie. Telefonu do Araba na tym live'ie nie zrobię, bo to są rzeczy, które są, wiecie.
Nic osobiście, ale biznes is biznes.
Tak, nie mogę, nie mogę, kochani. Chętnie, uwierzcie mi, że fajnie jest poddymiać i tak dalej, ale tu w tej sytuacji ja nie mogę tego zrobić. Nie mogę zadzwonić do Araba przy publice prawie 15 tysięcy ludzi, nie? No. Ale jest mi przykro. No, ale na pewno wam dam ten, nie?
Czujesz się...
Dam wam info, nie?
Jak będzie coś więcej, no jak po prostu będzie więcej informacji, to na pewno coś likniesz.
No. Dlatego lepiej powiedzieć o tym publicznie niż zapytać prywatnie. Dziwna sprawa. No nie do końca, stary, bo są ludzie u nas w firmie, którzy zajmują się tą sprawą i do momentu, aż nie będziemy wiedzieć, o co w tym chodzi, no to nie mnie jest o tym rozmawiać. Ja mogę jedynie zadzwonić do niego sobie po live'ie prywatnie i się go zapytać, o co biega. Nie zrobiłem tego, no bo zajmuje się tym ktoś inny teraz, nie?